Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale to jest najsłodszy D I Y, jaki można sobie zrobić. Przedstawiam Wam więc moje rozkoszne resztkowe breloki. Do przygotowania ich potrzebne będą resztki materiałów, nożyczki, szablony, igła, nitka, no i jakieś zapięcia. Może to także być inny brelok, do którego chcecie dodać coś ekstra. Kolejny gadżet też jest dodatkowy, ale ja nie mogłam sobie odmówić, bo jest to moja przepiękna hafciarka Skitch P P jeden, która pozwala na haftowanie własnych wzorów. Wystarczy narysować coś w programie graficznym, przerzucić do aplikacji i gotowe. I ja jestem w szoku, jak prosto i szybko to działa. Co prawda mój pierwszy kwiatek wyszedł troszkę za duży, ale już druga wersja zdecydowanie bardziej pasowała na wersję brelokową. Teraz czas na szablony. Przy ich pomocy odrysowujemy dwa takie same elementy, włóczkę nawlekamy na igłę i łączymy je ściegiem kocowym. Chwilę przed końcem robimy przerwę i do środka wpychamy różne inne ścinki albo resztki włóczek. Wychodzi nam wtedy taka mała podusia. Na koniec został uchwyt do naszych breloków. Możemy go zrobić na wiele sposobów. Najprostszym rozwiązaniem będzie nitka. Jeśli macie szydełko, możecie też zrobić mini łańcuszek i przymocować do breloka. No i słuchajcie, mamy to, breloki są gotowe, każdy jest inny, każdy jest unikatowy. Zostawiam Was z tym i bawcie się dobrze. <laughs>